Zadbaj o zdrowie i kondycję. Wybierz sklep K F D kropka P L.
Saluto! To znowu ja po dłuższej przerwie, w trochę innej wersji, bo już nie jestem taki big, można powiedzieć, że jestem little, bo mamy wakacje, mamy okres postartowy, trzeba troszeczkę wyluzować. No i z tego tytułu, że właśnie taki okres, to wychodzę Wam jakby naprzeciw i odpowiadam na pytanie, ale e, które mi zadaliście, a było ich naprawdę chyba z osiemdziesiąt tych pytań, prawie pod sto podchodzi, po, podchodziło w komentarzach. Mm, natomiast ja się skupiłem bardziej właśnie z tego tytułu, że jest luz, na takich luźnych pytaniach, bardziej odnośnie e, funkcjonowania kulturysty, związanego z tym wszystkim, e, związanego z tym wszystkim otoczką, samopoczuciem, planami na przyszłość i tak dalej, i tak dalej, żeby nie gadać ciągle o mm, e, tym, ile jem, ile przerzucam, ile mam w bicepsie. Dobrze, że nie pytacie o inne wymiary. No i e, na tym się skupimy. Tam wybrałem sobie jedno pytanko, jakieś takie delikatnie merytoryczne. Czytając te pytania, w osiemdziesięciu procentach byłbym w stanie odpowiedzieć praktycznie na każde. Było też kilka ciężkich, które bym musiał rozwinąć i dopytać osób mądrzejszych od siebie. Mam to wszystko u siebie na mojej super fajnej komórce z logo. Będę ją zmieniał, ale skórkę sobie zostawię i będziemy lecieć od samego początku. Pierwsze pytanie brzmi: <clears throat> czy w którymś momencie swojego życia, kariery myślałeś o zawodach Arnold Classic lub mister Olympia? Czy myślisz, by coś w tym kierunku zrobić? No to chyba każdy zawodnik, który zaczyna starty, myśli i marzy o tym, codziennie zasypiając, żeby wystartować na <laughs> deskach sceny Arnold Classic lub mister Olympia. Nie ukrywam, że też o tym marzę. Zawsze było to w sferze moich marzeń. I czy będę coś w tym kierunku robił? Czas pokaże. Ja nie jestem taką osobą, która tak mocno wybiega w przód. Być może jest to w szeroko zakrojonych planach, żeby kiedyś wystartować w Arnold Amateur albo mister Olympia Amatorów i może powalczyć o kartę zawodowca, bo, bo, bo parę osób z naszego, z naszej branży, mówię tu o sędziach, odezwało się do mnie po, po zawodach, po Mistrzostwach Świata i generalnie dało mi jasno do zrozumienia, że jeżeli tak będzie się to rozwijało, jak u mnie się, jak u mnie wybuchło, a teraz mam taki najlepszy okres, bo mam trzydzieści lat, więc między trzydziestym a czterdziestym rokiem życia może być fajnie, To oni widzą mnie prawdopodobnie kiedyś tam w dłuższej przyszłości przy bardzo ciężkiej pracy na y, scenach, na scenie deski, raczej na deskach scen zawodowych. Natomiast ja chłodno do tego podchodzę, <laughs> ponieważ tak na dobrą sprawę dopiero pierwszy raz w życiu zrobiłem formę. I e, po Mistrzostwach Świata rzeczywiście widziałem, jak ta sylwetka wygląda i wiem, na co mnie stać, wiem, że mogę jeszcze lepiej pracować, tym bardziej, że mam do tego jeszcze lepsze warunki w tym roku, ale skupiam się na czymś innym. Kto wie, może kiedyś stanę na takiej scenie. To by było po prostu dla mnie coś, coś niebagatelnego, coś bardzo wyrazistego, coś bardzo znaczącego w mojej, powiedzmy, karierze, bo w, żeby była to kariera, to trzeba zarabiać pieniądze na sporcie, a w kulturystyce się pieniędzy nie zarabia, więc nazwę to bardziej przygodą. Drugie pytanie od Weroniki, to jest takie pytanie bardziej merytoryczne. Jak to jest z mlekiem nabiałem? Czy warto mieć je w swojej diecie? E, czy B C A stosować z mlekiem, czy lepiej z wodą? A serki wiejskie e, spożywać po treningu, czy nie? Szybko Wam odpowiem na to pytanie. Mleko jest wymysłem, e, jeśli chodzi o picie je po drugim lub trzecim roku życia, ponieważ wszystkie ssaki karmią swoje młode, czytaj również ludzi. Halo, halo Mietku, oddzwonię później, oddzwonię później, dobra, hej, hej. No, interes. Wracając do mleka, jeszcze raz. Mleko y, jest produktem, y, którego my w stanie, nie jesteśmy w stanie generalnie y, przetwarzać, trawić i tak dalej. Większość ssaków e, y, karmi swoje małe do drugiego roku życia, tam do trzeciego roku życia. Mleko oprócz tego, że e, dzisiaj już w ogóle nie jest mlekiem i krowy, które generalnie dają to mleko, są e, naprawdę pasione różnymi świństwami i my to po prostu wypijamy z tym mlekiem. To te, te mleko nawet koło zwykłego nie stało. Dwa, jest to produkt wysoce zacukrzony, więc pod, podbija nam indeks glikemiczny, podbija nam e, możliwość wejścia prędzej czy później w e, jakąś tam e, hiperinsulinemię czy insulinoporność. Może również e, takie mleko powodować alergie pokarmowe. Na pewno nie jest to produkt odżywczy, a jeżeli babcia wam mówi, pij mleko, bo jest dobre na kości, to jest w wielkim błędzie, gdyż właśnie wapń z tego mleka nie osadza się w ogóle w kościach, tylko osadza się w światłach naczyń krwionośnych, tworzy tam zwapnienia. Później, żeby te zwapnienia i stany zapalne, które są w tętnicach, zostały złagodzone, cholesterol L D L, że tak powiem, jest na miejscu zbrodni, chce to wszystko załagodzić. Potem się jeszcze zły cholesterol obarcza właśnie tym mitem tego najgorszego, a on tak naprawdę jest bardzo mocno potrzebny, bo on łagodzi te stany zapalne. Więc tak jak mówię, mleko nie jest dobrym produktem, podbija naszą kaloryczność, jest zacukrzone, jest bardzo źle trawione przez nas, nie jest to dobry produkt po prostu. Nie mieszałbym nigdy suplementów z, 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 z mleczkiem, No i tyle. No tutaj krótko, krótko i na temat. To nie jest dobry produkt. Nigdy nie był, tak na dobrą sprawę. No. Następne pytanie od kolegi Mikołaja. Bardzo krótkie pytanie. Czy warto to wszystko? Tak brzmi. Pewnie, że warto, bo krótko i na temat. Mamy rok dwa tysiące szesnasty. Gdybym miał się cofnąć do roku dwa tysiące piątego i pamiętać i, i, i przypomnieć sobie, co robiłem, jak zaczynałem i ile zarabiałem i jak wyglądał, e, jak wyglądało generalnie, jak wyglądał poziom mojego życia, to powiem wam, że bardzo, bardzo, bardzo warto to wszystko. Fajne pytanko tutaj <laughs> przez Oliwiera zadane. Jak czuje się zawodnik w okresie wolnym od zawodów? Jak się czuję? Bardzo dobrze się czuję. Nie widać? Jestem pełen energii, to po pierwsze. Eee, zawsze czekam na ten okres, bo, bo uważam, że to jest najbardziej wartościowy okres dla osoby, która ma plany startowe na przyszły sezon. Ja nie jestem osobą, która się nudzi ze sobą. Zawsze miałem, mam dookoła siebie coś, w co mogę włożyć ręce, coś, w co będę inwestował swój czas, więc czuję się świetnie e, zenergetyzowany teraz, ponieważ e, mój organizm dostaje na szeroko pojętym offie tego, czego trzeba, czyli jest bardzo mocno regenerowany, jest zakrojony taki detoks organizmu, taka odbudowa organizmu. E, Jem cały czas e, dosyć, dosyć, dosyć sporo, dosyć sporo kalorii. Mam teraz bardzo dużo czasu dla najbliższych, dla narzeczonej. Mogę wykonać zaległe sprawy, w pracy się nie męczę, nie chodzę jakiś chimeryczny. Wszystkie pieniążki, które zarabiam, nie, nie muszę ich ładować w przygotowania, tylko idą mi tutaj do kieszeni, tak? No i ten okres jest dla mnie okresem bardzo dobrym. Ja nie jestem zawodnikiem, który mm, po iluś tam latach startów nie potrafi sobie odpuścić. Ja potrafię sobie odpuścić, bo to działa na zasadzie jeden krok w tył, a potem dwa kroki do przodu. A to, że ktoś tam mi powie, że myślałem, że ten Big Mike jest większy, tak, bo widzi mnie w okresie offu, to naprawdę mam to yy, na czubku tego palca albo i gdzie indziej. Następne pytanie. Artur zadał pytanie. Jak zaczęła się twoja przygoda z targaniem żelastwa? Śmieszna historia, bo generalnie odkąd tylko pamiętam, gdzie, gdzie była siłownia, tam jakoś za dużo czasu spędzałem. Czy to było w ramach jakichś treningów, nie wiem, siatkówki, czy to po prostu jeżeli ktoś miał jakieś hantle, tudzież innego typu przedmioty, to zawsze lubiłem się z tym wszystkim mocować. Pamiętam, <laughs> to powiem wam historię. Ojciec kiedyś miał Skodę sto dwadzieścia, jak się nie mylę. To było kultowe, to było kultowe auto w latach dziewięćdziesiątych. A że to autko, jak się nie mylę, chyba miało silnik z przodu, czy Boże, miało, miało tył napęd, już nawet nie pamiętam. To ojciec miał taki odważnik trzydziestokilowy wypełniony wiórkami kokosowymi. Ja ten odważnik po prostu zacząłem dźwigać e, po nocach i Najśmieszniejsze było to, że na mnie duży wpływ wywarł nie Arnold Schwarzenegger czy, czy Sylvester Stallone, czy tam Van Damme, bo wiadomo, wtedy oni królowali na, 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 na kinach, czy na, na ekranach kin. Na mnie wywarł największą, yy, yy, największe wrażenie Hulk Hogan, bo w latach dziewięćdziesiątych był taki serial, jak się nie mylę, Grom w raju. I tam grał Hulk Hogan z takim drugim koleżką i tam zawsze Hulk Hogan był rozebrany i wielki. I ja pamiętam, jak mój ojciec łapał się za głowę, jak były Mistrzostwa Świata w, w piłce nożnej w, we Francji w dziewięćdziesiątym ósmym roku i mój brat z moim ojcem oglądał finał, a ja w drugim pokoju siedziałem, targałem ten worek z wiórkami metalowymi w środku ze Skody sto dwadzieścia i oglądałem Grom w raju. Chciałem być taki jak <laughs> Hulk Hogan. A potem ojciec po prostu zauważył, że jest zajawka na dźwiganie ciężarów i zapisał mnie do sekcji dwuboistów w Oławie. Do takiej sekcji, gdzie e, mm, trenowali olimpijczycy. I ja pamiętam, że w wieku lat piętnastu facet, który był tam trenerem, poprosił mnie, żebym zrobił chyba front squat. Ja chyba osiemdziesiąt lub dziewięćdziesiąt kilo pierwszy raz w życiu wziąłem sztangę i zrobiłem fronta z takim ciężarem. Pamiętam, że chłopak się złapał za głowę. Podźwigałem tam trochę ciężary, ale nudziło mi się to, bo byłem cały poobijany, nie mogłem trenować rąk, klatki piersiowej tak, jakbym chciał. I stamtąd po prostu już z podstawami, z dużymi nogami, z silnymi plecami wylądowałem na siłowni. No <laughs> tak to się zaczęło pokrótce. To by było na tyle w tym temacie. Oddaję głos do studia.